Nowego oficera rowerowego przedstawił dziś dziennikarzom wiceprezydent Radosław Stepień. Sam przyjechał dziś rowerem do czwartego liceum ogólnokształcącego, gdzie młodzież uczestniczy w projekcie międzynarodowej wymiany rowerowej.
Zamierzam zarekomendować pana Adama pani prezydent Hannie Zdanowskiej po to, aby pani prezydent mogła podjąć decyzję o udzieleniu panu Adamowi pełnomocnictwa, ponieważ pełnomocnik rowerowy, oficer rowerowy działa na podstawie specjalnego pełnomocnictwa, które umożliwia mu koordynowanie różnych, e, różnych dziedzin czy różnych komórek w Urzędzie Miasta Łodzi.
Rowerowe lobby jest w Łodzi coraz silniejsze i zdecydowanie podpowiada, jakie wyzwania czekają na oficera rowerowego.
To dziesięciomilionowy budżet, którego nie udało się ani razu jeszcze wykorzystać. Jest w przyszłym roku już jest piętnaście milionów. Są plany na ponad trzydzieści kilometrów dróg rowerowych i trzeba to budować, a nie zastanawiać się, które najpierw. Po prostu je wszystkie zacząć budować.
Nowy pełnomocnik chce, aby kierowcy i rowerzyści bardziej się polubili.
Sami rowerzyści muszą dawać przykład, że znają przepisy ruchu drogowego i się do nich stosują, bo z tego, co widzę, jest różnie z tym. Tak samo kierowcy łamią przepisy, jak i rowerzyści. Jeżeli wszyscy postaramy się przestrzegać tych przepisów, to będzie dobrze i bądźmy po prostu dla siebie uprzejmi, a nie złośliwi. To osiągniemy wspólny cel.
Czwarte liceum ogólnokształcące jest szkołą, która zdecydowanie jest przyjazna rowerom i uczniowie z nich korzystają na co dzień.